Ogród Macieja i Rośliny egzotyczne. W dzisiejszym odcinku chcę Wam pokazać y, tą oto roślinkę. Jest to y, bananowiec y, Musa Florida A E A E inaczej. Y, to jest odrost tak ogólnie od y, rośliny matecznej, który oddzieliłem kilka miesięcy temu. Już nie pamiętam dokładniej, dokładnej daty, kiedy to było. No ale gdzieś to było mniej więcej z dwa miesiące temu. I e, oddzieliłem go z nadzieją, że uda mi się e, tego banana szybciej rozmnożyć, tak? Jeszcze była zima. E, oddzie-, od-, wy-, wyciągnąłem e, roślinę mateczną z doniczki. Oczywiście w tym, w tym celu, żeby to pobrać, pobrałem dwie sadzonki, e, dwie bulwy, które jeszcze dokładnie nie, nie wyszły z ziemi. E, ta miała bardzo, bardzo dużo korzeni własnych, ale po właśnie po oddzieleniu i przesadzeniu do innej donicy te korzenie po prostu straciła i była w takim stanie jakby uśpienia. Druga, mniejsza bulwa zgniła. Roślina mateczna dostała wtedy niepotrzebnie całkowicie, bo chciałem sprawdzić mieszankę taką jak dla aroidów, jak na przykład dla, dla monstery lub filodendronów, ten, ten mój bigos, tak? Czyli włókno kokosowe, drobne, grube, ziemia uniwersalna, perlit, keramzyt. No taka ogólna mieszanka. No i w tej mieszance niestety długo utrzymywała się woda, wilgoć i roślina ta mateczna, duży A E A E, zaczął marnieć. Sprawdziłem, o co chodzi, miał bardzo sucho. O dziwo. Niby, że to długo wodę trzyma, ale banan z, tej, z tego podłoża szybko wypił tą wodę. No i co? I ja go yy, ma, mamuśkę za mocno podlałem. Wystawiłem ją za wcześnie na dwór, bo już były fajne w dzień temperatury, ale nie zdążyłem schować przed wieczorem i niestety ta ziemia yy, była za zimna, tak? Dlatego banana i korzenie zaczęły przygniwać. Od razu nie było tego widać. Dopiero po jakimś czasie ten banan y, przestał rosnąć i te liście wychodzące, y, liście zaczęły wysuwać się takie y, blade y, i bardzo kruche, bardzo łamliwe, co dało mi do myślenia, że coś się dzieje, coś jest nie tak. No i e, niestety e, po wyciągnięciu banana z donicy wszystkie korzenie były martwe, zgnite, więc e, wilgoć i zbytnia wilgoć i zbyt niska temperatura po prostu tego banana załatwiły.
Podejmowałem próby odratowania tej, tego korma mat, matki, tego, tej, czyli korma, czyli tej bulwy, tego rdzenia, tak, bananowca. Używałem do tego celu wody utlenionej. Działałem według zaleceń kolegi, który się zna właśnie na, na różnych chorobach roślin. I po zastosowaniu wody utlenionej banan, Boże, przepraszam, zacinam się. Ten korm fest się spienił. Później go przesuszyłem dwa trzy dni i posadziłem z powrotem do, do właśnie do tego keramzytu. No ale to nic nie dało, te, ta, ta jakby zgnilizna już weszła do środka. No i po prostu banan padł. Ale zaopiekowałem się bardziej tym maluszkiem. Wsadziłem go właśnie do perlitu, do wilgotnego perlitu. Gdzieś dotąd było wody, około centymetra wody na dnie i tak przykryty był woreczkiem z wierzchu, aby, aby tylko, i na grzejniku, na takiej desce oddzielony był od grzejnika, żeby się no po prostu nie zagotował. Temperatura na piecu na centralnym była ustawiona około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu stopni czasem. No i po jakimś czasie zajęło mu to mniej więcej z dwa, no z trzy tygodnie w tym perlicie, zanim się obudził, bo wcześniej był w zwykłej ziemi uniwersalnej, po prostu stał sobie na parapecie i nie ruszał. A tutaj, jak widzimy, już zaczął się fajnie wysuwać, korzonki zaczęły wychodzić. No i pomyślałem sobie, że już jest pora, żeby go przesadzić do ziemi, a po prostu już się nie będę bawił w żadne bigosy dla bananów, tylko użyję samej czystej ziemi uniwersalnej, bez żadnych dodatków. Tutaj sobie przygotowałem taką małą doniczkę, żeby mi się fajnie zmieściła też na tej desce. Jak widzimy, on puścił korzonki tylko od góry. Od dołu nic nie ma. Bardziej od góry puścił, tak wygląda troszkę jak dziwidło teraz. Troszkę za płytko.
Muszę tu poprawić ostrość. Tej ziemi nie chcę za bardzo ubić, żeby ona była taka pulchna. Ona jest już troszkę wilgotna, lekko go tylko podleję i też go przykryję tym woreczkiem. O, lekko ucisnę, żeby te korzonki się nie połamały. O, tak tylko aby się przytuliły do tego podłoża. I resztę zasypię od góry tą ziemią. Już nie będę pokazywał, jakiej to firmy ziemia, żeby nie robić tutaj antyreklamy, czy kryptoreklamy, czy jak to się tam nazywa. No, troszkę za mocno. Wy-, wyciągniemy ten czubeczek. O. No i czekamy. Niech sobie rośnie. Jeszcze dostanie woreczek na głowę. Tu będzie miał ciepło. I zobaczymy, ile czasu mu zajmie, żeby wypuścić pierwszy taki właściwy listek. I aha, i co ważniejsze, czy będzie fajnie wybarwiony. Bo nie każdy odrost Musa Floridy yy, wypuszcza wybarwione liście. Mogą być albo zielone, albo całkowicie białe. Bo takie pół na pół to <laughs> no tak pół na pół wychodzą. Także trzymajmy kciuki za tego maluszka i życzcie mu, jemu powodzenia. A tutaj mamy w podobny sposób odratowane dwie kolokazje. Z lewej strony kolokazja Kona Coffee, po prawej kolokazja Mojito. Kolokazję posadziłem do, do włókna kokosowego, które jest, jak wiadomo, jałowe, a to sprzyja rozwojowi, szybszemu rozwojowi korzeni po to, że, bo roślina szu-, będzie szukać tych substancji odżywczych niżej, tak? Będzie dążyła tymi korzeniami, będzie szukała jedzenia. A na dno wsypałem tak po troszeczkę, tak no, dosłownie szczyptę ziemi uniwersalnej. Jak już się tam dostanie, jak już korzonki zaczną wychodzić, ta roślinka zacznie tworzyć nowe listki i będzie ładna. Jedna i druga. I tak samo były ukorzeniane w perlicie. Identycznie właśnie jak Musa Florida. To co? To by było na tyle. Życzcie tym roślinkom powrotu do zdrowia i szybkiego wzrostu. Ja Wam dziękuję i pozdrawiam. Trzymajcie się, hej.